Czołem widzowie, jak już pewnie część z Was wie, kupiliśmy campervana. I tak jak wspomniałem w jednym shorcie, będziemy nagrywać nasze kempingowe przygody i publikować je na YouTube, Instagramie oraz TikToku. Jest mi niezmiernie miło zaprosić Was na pierwszy filmik z naszego pierwszego wyjazdu Fordem. Życzę Wam miłego chillowania podczas oglądania tego filmu. Pokój i miłość z Wami. Ciao!
Mocne. Nie? Narzeczona?
Drodzy widzowie, dojeżdżamy właśnie do Wojnowa, konkretnie klasztor w Wojnowie i tutaj spędzimy naszą pierwszą noc w kamperwanie. Przy tym naszym pierwszym wyjeździe postanowiliśmy, że wynajmiemy sobie miejsce na jakby parkingu na Łączce, żeby zobaczyć, jak to w ogóle jest i tak naprawdę jeszcze cykaliśmy się trochę, aby spać gdzieś na dziko. Kupiliśmy sobie prezencik do kampera. Matching klapki. Nie zabije mnie. Julia ma lidlowskie takie, a ja mam takie. Siski! Uuu. Drodzy Państwo, jesteśmy na pierwszym wyjeździe kempingowym naszym Fordem, narzeczeńskim kamperem. Jesteśmy gdzieś nad jeziorkiem w jakiej wsi? Jelonowo chyba, coś w tym stylu. Tutaj poprawną nazwę sobie wrzucę. I to jest jakiś klasztor. A to jest moja narzeczona. Siedzimy sobie na ławeczce na takiej jakby tratwie. Jest chillerka, piąteczek. Życie jest piękne. Pójść. Musicie żyć w wanie, naprawdę złote życie. Wasze zdrówko. W wielu jakichś większych kamperach jest po prostu telewizor gdzieś wyżej e, umiejscowiony. A ja mam takie prześwietne, oldschoolowe D V D. Tutaj bajki, jakieś filmy. Patrzcie to. Jaki to jest klimacik.
I normalnie sobie leci. I my zaraz baję oglądamy.
Dżentelmen? Jeszcze zobaczymy.
Nie wiem, czy słyszycie te żaby. Mówię szeptem, bo tam ludzie w namiotach śpią. O, teraz cicho. O, słyszycie żaby? Słyszycie żaby? Znowu kurwa ucichły, jak nagrywam. Wczoraj sobie rozmawiałem z Julią, że chciałbym kiedyś sprzedać wszystko i kupić sobie szkolnego amerykańskiego busa. I patrzcie, co stoi dzisiaj u nas.
Paluch.
To niepotrzebnie. W jakimś, nie wiem, Wojanowie. Czy jakoś. No piękne. To będzie nasz dom. Hmm. I zamiast myć w kamperze naczynia, to w tym klasztorze w Wojnowie normalnie mają dla nas całą kuchnię. A z jakim klimacikiem.
Baby do garów.
Baby do garów. O! Nie jest tak wygodnie jak w kamperze, ale też jest git. O, a my się wybraliśmy na łódeczkę, bo była możliwość wypożyczenia. I sobie pływamy po tym jeziorku, przy którym w sumie śpimy. W naszym wanie.
Stara wierszuje, a stary się bawi telefonem.
Bo ja nagrywam filmik na YouTube. Ja mam chorobę, się rozumiem. Julcia, kwiatuszek proszę.
Dziękuję. Piękne.
A ja się poparzyłem o pokrzywę. A ja się poparzyłem o pokrzywę. Zrobiłem Julci mini bukiecik do mini wazonika, który jest w kamperze. Proszę.
Dziękuję.
I mini wazonik.
Oj, nie taki mini.
<laughs> Super.
Tak to się prezentuje.
Pięknie wyszło. <laughs> Właśnie o to chodziło. Wiesz, że na Mazurach jest miejsce jak z rosyjskiej baśni? To właśnie Wojnowo. Mała wieś, gdzie prawie dwieście lat temu osiedlili się staroobrzędowcy. Kim byli? To tacy prawosławni rebelianci, którzy nie zgodzili się na zmiany w rosyjskiej cerkwi. Uciekli przed prześladowaniami aż tutaj, na koniec świata, a dokładnie do Prus Wschodnich i tu stworzyli swoją zamkniętą wspólnotę. Wspólnotą kierowała kobieta, mniszka Eudoksja. Jej grób można odwiedzić aż do dziś. Dziś zostało po nich tylko kilka budynków, pamiątki i ten niesamowity klimat. Wojnowo to miejsce z duszą, idealne na wakacyjny trip poza szlakiem. A przede wszystkim idealne miejsce na kemping jakimś campervanem.
King Kong mnie wychowała Kasia Blue Dildo. Jestem w chuj to, w sercu w chuj wilgoć. Zasypiałem w piekle i było mi w chuj zimno. Nie mogę się najeść tak jak gówniarz z bulimią. Trollom pokazałem, co to jest kurwa.
Super. Jak byliśmy w klasztorze, mieli różne takie lemoniady z pigwy, sobie jedną wzięliśmy. Drogie w sumie, bo siedemnaście złotych. Ale teścik. Oczywiście przy kluczach od domu zawsze otwierać do piwa. O! Niedobre. Jednak dobre. <laughs> Ale nie jest gazowane. Pyszne. Jam. Usiądziemy, odpalimy browar i będziemy oglądać. Wybierać i potem montować. Dzień dobry, witam serdecznie. Byliśmy jeszcze dziś, niedawno, w okolicach Wojnowa. Wojnowie nawet. W klasztorze Wojnowo na kempingu. Ale postanowiliśmy, że pojedziemy jeszcze dalej. Jesteśmy teraz niedaleko Prabut na parkingu leśnym. I dzisiaj będziemy kempingować sobie, moi drodzy, w lesie. I najważniejsze i najciekawsze, co będzie, jesteśmy sami. Więc jak ktoś nas napadnie, to koniec, nie ma nas. No, więc jesteśmy na miejscu. Ja już oczywiście koronka. Tutaj Julii koronka stoi. I rozpalamy sobie grilla. Kaszaneczki wege. Oh yeah! Wczoraj na kuchence gazowej, a dzisiaj kempingowo grill. Świetne, naprawdę świetne życie. Nie spodziewałem się, że spodoba mi się tak bardzo van life, ponieważ jeszcze wczoraj chciałem sportowe samochody, obniżać wszystko, a teraz się zastanawiam, czy nie sprzedać Lexusy i sobie nie kupić jakiejś terenówki. Coś w stylu Dodge'a jakiegoś. Albo pick-upa, Rama, o. Mhm. Życie jest piękne. Natura jest piękna. Zdrówko za piękne wspólne życie. sto lat. Jak tam pani Grillman? Grillman pani. <laughs>
Jeszcze sobie poczeka.
Pani Grillman. A w pobliżu naszego miejsca do spania mamy taką pięknie kwitnącą rzekę. Cała zielona. Idę tu nagrać. Można wejść? O.
Normalnie jak bagno. Kijek mi się wbił.